Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie podam Wam kilka produktów, których powinniśmy unikać, aby nigdy nie wiedzieć, co to jest stłuszczenie wątroby. Uwaga, stłuszczenie wątroby często kojarzy nam się z alkoholem, z alkoholizmem. Wyróżniamy alkoholowe stłuszczenie wątroby i niealkoholowe. Dzisiaj zajmę się tym drugim. Okazuje się, że dzieci kilkuletnie już mają problem z przetłuszczoną wątrobą. Dlatego dzisiejszy film to jest zbiór pewnych porad, które możecie odtworzyć dzieciom. Ja sam często spotykam się z przedszkolakami i rozmawiam z nimi na temat zdrowego odżywiania, na temat funkcjonowania naszego organizmu i wierzcie mi albo nie, ale czasami bardzo trudno jest odpowiedzieć na pytania 6-7-latka. Dlatego dzisiejszy film to są pewne porady, które spokojnie dzieciakom możemy odtworzyć, żeby one to zrozumiały. Czego zatem unikać? Na pierwszym miejscu, myślę, że nie będzie to niespodzianka, są to cukry proste. Jest to fruktoza, ale nie ta, którą dostarczamy organizmowi gryząc sobie jabłuszko, tylko ta, którą dodają do składników przetworzonych. Syrop glukozowo-fruktozowy. To jest dopiero straszna rzecz. I jeżeli nasze dzieciaki potrafią już czytać, to spróbujmy razem z nimi czytać skład produktów, które znajdują się na półkach sklepowych. Bo uwaga, płatki codziennie prawie zjadamy. Nauczmy się czytać etykiety. Na pierwszym miejscu jest składnik, którego jest najwięcej, więc na drugim to będzie składnik, którego też jest bardzo dużo. I jeżeli w takich bio śniadaniowych, fit śniadaniowych płatkach będę miał na pierwszym miejscu mąkę kukurydzianą, to jest ok. Ale jeżeli na drugim miejscu jest cukier albo syrop, wtedy unikajmy tego. To jest coś, co nasza wątroba musi okupić wieloma godzinami pracy. To jest insulinooporność, to są kłopoty z cukrzycą typu drugiego. I my starajmy się dziecku tego nie dawać. A zwykle, jeżeli dziecko idzie do przedszkola, do szkoły, mówimy, śniadanie jest najważniejsze, trzeba by na pewno i musimy tam koniecznie dostarczyć płatki. Czy my je damy na wodzie, czy my je damy na mleku, czy na mleku roślinnym, to nie ma znaczenia tak dużego, jak cukier, który jest tam zawarty w składnikach. Soki. Jak tu nie kupić dziecku soku do przedszkola, do szkoły? Na tym soku może być narysowane serduszko. Na tym soku może być napisane 100%. 100% smaku.
Tak, smaku, a nie soku. O tym jeszcze będę mówił w dalszej części filmu, ale zacznijmy zastanawiać się, kto to wyprodukował i z czego. Czy jesteśmy w stanie sprawdzić, w jakich warunkach w dalekim Maroko ktoś wyciskał te pomarańcze, następnie odparowywał po to, żeby to mniej miejsca zajmowało, przysyłał do Europy, a tu dodaje się wodę, witaminy? Nie wiemy, czy jest to z odpadów, czy jest to ze spadów, czy jest to produkt pierwszej jakości. Dlatego wszelkiego rodzaju soki i napoje kolorowe to jest coś, co powoduje bezpośrednio stłuszczenie wątroby i na to są badania, to są fakty. Wszelkiego rodzaju przetworzone rzeczy, które mają kilkanaście składników w swoim składzie, to nie jest to, co wątroba lubi. Cukier, owszem, w owocu, bo w owocu mamy coś niesamowitego. Mamy błonnik, mamy fitoskładniki. Ten błonnik jest w stanie bezpośrednio związać cząsteczki cukru. Tego nie będzie, jeżeli będziecie dostarczać sam sok w wielkich ilościach. Tak jak nie pijemy wody wiadrami, tak samo starajcie się nie pić hektolitrami naszych soków, takich właśnie stuprocentowych, które zawierają cukier, bo spotkałem się z nektarem, który w jednej szklance ma 12 łyżek cukru. Nie przesłyszeliście się. W jednej szklance nektaru 12 łyżek cukru. Jak może to wpłynąć na wątrobę? Na pewno źle. Mówimy o stłuszczeniu wątroby, nawet tym niealkoholowym, to od razu nam się to kojarzy tłuszcz. Muszę zacząć unikać tłuszczu. Czy aby na pewno tłuszcz powstaje z tłuszczu? Macie 100% pewność, że jeżeli będziecie dostarczać z waszą dietą niezbędnych, tak zwanych, piękne słowo, nienasyconych kwasów tłuszczowych, z nich nie powstanie ani tłuszcz, ani nasza oponka, ani nasza wątroba nie ulegnie stłuszczeniu. To są bardzo zdrowe tłuszcze i skoro na drugim miejscu, jak zapytacie przedszkolaka, z czego się składa organizm ludzki, to na pierwszym miejscu jest woda, na drugim miejscu jest tłuszcz, to tłuszcze są niezbędne i potrzebne. Ale unikamy tłuszczy trans. Gdzie są tłuszcze trans? Oczywiście, jeżeli zimno tłoczony olej zaczniemy smażyć, one powstają. One w naturalny sposób są chociażby w mięsie. Ale nie będziemy się pastwić nad mięsem, bo wielu z Was nie wyobraża sobie życia bez mięsa. Jeżeli te mięso będzie bardzo długo gotowane, dostarczysz tych tłuszczy bardzo dużo. Największym jednak problemem, jeżeli chodzi o stłuszczenie wątroby i naszą wątrobę i wątrobę naszych dzieci, to są wszelkiego rodzaju przekąski i słodycze.
Wierzcie mi, często jakby wpadamy we własne sidła. Niby dziecku nie chcemy kupować słodyczy i mówimy, raz w tygodniu ci je kupimy, ale tych pieniędzy nie mamy za dużo i często trafiamy na tak zwane wyroby czekoladopodobne, gdzie w składzie będziecie mieli utwardzane tłuszcze, gdzie będzie tych tłuszczy trans mnóstwo. I tego nie róbmy. Przygotowanie słodyczy samodzielnie będzie zdrowsze. I teraz powiem Wam straszną herezję. Jeżeli już bardzo mało macie tych pieniążków i chcecie zrobić coś, co będzie słodyczą, to zróbcie samodzielnie lizaka, rozpuszczając cukier, robiąc karmel, robiąc z tego serduszko i wkładając tam wykałaczkę. Oczywiście to nie jest ani zdrowe, ani dobre dla naszych zębów, ani dla naszej wątroby, ale jest to lepsze od wyrobu czekoladopodobnego, gdzie kupimy wielką tabliczkę za 4 zł i cieszymy się, albo jakieś cukierki, albo jakieś czekoladowe, powiedzmy to czekoladowe, brązowo wyglądające ciastka, gdzie w składzie jest kilkanaście składników, w tym tłuszcze utwardzane. Unikajmy tego, a wątroba nam oczywiście za to podziękuje. Tłuszcze trans są również w wyrobach mlecznych. I nie wiem dlaczego, ale przepisy nie zobligowują producentów do pokazania, ile tłuszczy trans jest na przykład w jogurciku smakowym. Jogurt brzmi nieźle, kefir jeszcze lepiej, ale to, że on jest pomarańczowy, to, że znowu jest tam kilkanaście składników, to, że tłuszcze są dodawane po to, żeby się zmieniła struktura, żeby to było bardziej gładkie, żeby to było bardziej gęste, może spowodować, plus jeszcze te cukry, o których mówiłem, że wypicie takiego zdrowego napoju, wasza wątroba przypłaci to bólem. Pamiętajcie, wątroba zaczyna boleć, kiedy w 50 niemalże procentach jest dysfunkcyjna. Na początku nic się teoretycznie nie dzieje. Te tłuszcze trans to jest straszna rzecz i my tego unikajmy. A jak mówimy o tych słodyczach, to jeszcze trzeba by było powiedzieć o soli. Bez soli nie da się żyć. Tam są ważne składniki dla nas w tej soli. Jak tu cokolwiek jeść bez soli? I my jej unikamy. Wszelkie badania mówią 5 gram w ciągu dnia maksymalnie. I wydaje mi się, że niewiele osób, używając tej takiej soli, szczypty, przekracza tą dawkę. Ale okazuje się, że soli jest mnóstwo dodawane do słonych przekąsek, do krakersów, do chipsów. Jeżeli chcesz mieć fajną przekąskę i masz swoją prasę do tłoczenia oleju, wystarczy zdjąć ten krzyżaczek, który jest na końcu i nagle wychodzą takie piękne makarony. Mamy tam 100% składnika. Mamy tam 100% orzecha, 100% kokosa. Pięknie jest to chrupiące. Natomiast jeżeli kupimy tak zwane chipsy, Uwaga! Bardzo dużo producentów chipsów, wszelkiego rodzaju przekąsek pokazuje nam znak bez glutenu na chipsach. No tak, bo ziemniak nie zawiera glutenu. Tłuszcze trans nie zawierają glutenu. Sól nie zawiera glutenu. Ale ten znaczek nie może oznaczać tyle, że ja mogę bezgranicznie jeść tego dużej ilości. To, że wykorzystujemy ten znak, to nie znaczy, że jest to zdrowe. I o ile ktoś w suplementach czy w lekach uważa, że stosowanie takich oznaczeń jest nieetyczne i można za to ukarać, przemysł spożywczy na potęgę teraz tego używa, więc my unikamy tej soli i te 5 gram to jest naprawdę taka dawka, której nie powinniśmy przekraczać. Wspominałem o dzieciach, ale bardzo dużo mamy tutaj opracowań naukowych, że nawet w małych ilościach alkohol dodany do słodyczy, do ciast, do bombonierek, no dajemy dziecku, przecież tam tego niewiele jest. Młoda, rozwijająca się wątroba naprawdę boi się alkoholu. I to, że w opracowaniach naukowych możemy przeczytać, że 25 gram czystego alkoholu organizm sobie z tym poradzi, mówimy o organizmie dorosłego człowieka i to nie znaczy, że możemy znowu to spożywać. Alkohol nie jest zdrowy i dodawanie go do słodyczy też nie jest zdrowe. Nasza wątroba musi go przetworzyć i te aldehydy, które tam powstają, później tą wątrobę bardzo mocno zatruwają. Ten przykład, który w jednym z ostatnich filmów Wam podałem, czyli składnik magiczny w winogronach, który powoduje, że układ krwionośny Francuzów pracuje dużo lepiej niż układ krwionośny Polaków, ale to, że mamy tam ogromną ilość zachorowań i raka wątroby i stłuszczenia alkoholowego, o tym nikt już nam nie wspomina, a powinien. Alkoholu unikamy, nie jest on potrzebny. Do słodyczy można zrobić wspaniałe ciasta, nie używając alkoholu. W tym moim wyliczeniu produktów, które potrafią zniszczyć wątrobę, są leki i suplementy. No i oczywiście znowu temat kontrowersyjny, ale przy suplementach chciałbym Wam zwrócić szczególną uwagę na witaminę A. Nie wiem, skąd się wzięła ta moda, że witaminy można wypijać w butelkach ile tylko wlezie, że można przyjmować dawki końskie. Ktoś reklamuje firmę, która robi suplementy dla zwierząt w ogromnych ilościach. Jeżeli w to wierzysz, rób to. Natomiast duże ilości witaminy A uszkadzają w sposób trwały wątrobę i szczególnie też przepisywane na kłopoty związane z cerą ogromne ilości tych witamin mogą drastycznie zniszczyć nam komórki wątrobowe i wpłynąć na te stłuszczenie.
Co do leków, leki są od tego, żeby nam życie ratowały, ale leki mają ogromny wpływ na to, jak wątroba pracuje i nawet jest takie fachowe stwierdzenie polekowe uszkodzenie wątroby. Jeżeli musisz te leki brać, bo one ratują ci życie, to wróć do tych poprzednich składników, które ci wymieniłem. Dlaczego leki mają taki wpływ na wątrobę? Przede wszystkim metabolizm leków jest w wątrobie. Antybiotyki, leki przeciwbólowe. Jeżeli będziecie zainteresowani, wpiszcie to w komentarzach, co sądzicie na temat paracetamolu. Przygotuję dla Was oddzielny materiał. Inhibitory pompy proteinowej bardzo długo są badane i bardzo długo przyjmowane, powodują stłuszczenie. Leki wszelkie kardiologiczne. Mała ciekawostka. W internecie spotkacie się z informacją, że robienie tatuażu może uszkodzić nam wątrobę. Czy jest to prawdą? Samo robienie tatuażu nie ma wpływu totalnie na wątrobę. Na to są badania. Ale w jakich warunkach? Czy ktoś używa rękawiczek? Czy ta igła jest jednorazowa? Czy jest to zdezynfekowane? Oczywiście jesteście narażeni na zapalenie wątroby, która później może tą wątrobę zniszczyć. Tak więc jeżeli jesteś fanem, fanką tatuaży, zwróć uwagę, jak jest przestrzegana higiena w tym studiu i możesz zrobić. Natomiast nie ma to bezpośredniego wpływu na wątrobę. Było o cukrze, a skoro cukier jest zły, skoro cukru mam nie używać, no to może jakiś słodzik. Nie ma znaczenia, czy to będzie aspartam, czy to będzie jakikolwiek inny składnik chemiczny. Pamiętajcie, że one wpływają, upośledzają właściwie pracę naszej flory bakteryjnej. Jeżeli ta flora bakteryjna jest zaburzona, część bakterii bardziej się rozrasta, część ginie, ma to również negatywny wpływ na to, jak wątroba pracuje. Dlatego słodzik to nie jest absolutnie zdrowe zastępowanie cukru. I jedno i drugie nie jest dobre. Słodzik jest czymś chemicznym. Czy wiesz, jak on został wyprodukowany? Niekoniecznie, dlatego zastanów się, zanim go użyjesz. Na sam koniec zostawiłem Wam coś, na czym chcę się troszkę dłużej skupić, czyli wszelkiego rodzaju pleśnie i toksyny, które przez nią są wytwarzane. Słyszeliście takie przysłowie, że każdy grzyb jest jadalny? Niektóre zjadamy tylko raz?
Jest to trochę suchar, trochę nie, bo zjedzenie nawet małej ilości muchomora sromotnikowego zwykle kończy się albo śmiercią, albo co najmniej przeszczepem wątroby. Te skutki zatrucia są bardzo poważne i zagrażają naszemu zdrowiu. Pleśnie, mytotoksyny, czy na przykład w zgniłych jabłkach albo w gruszkach jest patulina. Dlaczego o tym konkretnie mówię? Bo na początku wspominałem Ci o tym, że mamy pewne soki, które są tłoczone gdzieś w egzotycznych krajach, odparowywane, przyjeżdżają do nas i z tego się robi napoje. My jesteśmy nauczeni, że bardzo dobrym składnikiem jest chociażby picie octu jabłkowego, że dobrym napojem jest kompot. Ale przyjdzie sezon i zastanawiamy się nad tym, po co mam zrywać jabłuszko, zjem te jabłko, ugotuję te, które spadło. No i ponieważ widzimy, tu jest odrobinę pleśni, tam jest odrobinę pleśni, to nie jest możliwe, żeby ta pleśń była w całym owocu. Tak sobie myślimy. Jest to totalnie błędne myślenie. Mało tego, te toksyny, które powstają podczas procesu pleśnienia, są odporne na bardzo wysoką temperaturę i nawet pasteryzacja ich nie zabije. Dlatego jeżeli robisz sobie ocet jabłkowy, nie może tam być absolutnie spleśniałego owocu. Jeżeli gdzieś kupujesz jakiś ocet robiony przez kogoś, to zadaj sobie pytanie, jakich owoców on użył. Dlaczego używa dużej ilości cukru? Żeby ta fermentacja zdusiła tą pleśń, ale toksyny zostają. To jest istotne, żebyś nie odkrajała pół jabłuszka, pół gruszki, bo to jest drogi owoc, resztę zjem. Ta toksyna znajduje się już w całym owocu. A co jest z orzechami? Orzechy lubimy pójść do sklepu i kupić sobie z wielkiego opakowania. Unikaj tego. Orzechy bardzo łatwo po wyjęciu z tej twardej osłonki, one bardzo łatwo pleśnieją. I teraz, jeżeli tylko zaniepokoi cię zapach, smak, przestań je jeść. Kupuj w małych opakowaniach. Jeżeli opakowania są, to zapytaj sprzedawcę, czy w tych opakowaniach znajduje się bisfenol. Kupuj tylko tam, gdzie widzisz na opakowaniu, że jest wolno od bisfenoli. To jest składnik chemiczny, który słabo rozpuszcza się w wodzie, ale doskonale rozpuszcza się w tłuszczach. A orzechy to jest mnóstwo tłuszczu.
Dlatego to, co jesz, jest ważne, żebyś najpierw powąchał, spróbował. Jeżeli kupujesz coś, co jest przetworzone, to tam jest tyle syntetycznych składników, chociażby glutaminian, który powoduje, że au, jakie to jest smaczne i jakie to jest fajne, tymczasem jest to chemia i udowodniono, że spożywanie dużych ilości, właściwie źle powiedziane, systematyczne spożywanie produktów, które są konserwowane glutaminianem, mogą spowodować nawet o 40% częstsze stłuszczenie wątroby. Obiecałem Wam, że podam Wam przepis na sałatkę. Moją ulubioną, ale też sałatkę, którą bardzo mocno lubi nasza wątroba. Co masz przygotować? Jedno awokado, pół cytryny, pęczek kolendry, olej z ostropestu, orzech włoski i pomidor. Po co nam są te składniki? Pomidor dużo likopenu. W ostropeście silimaryna, czyli olej. Dodatkowo awokado, znakomity zdrowy tłuszcz. Nie jadamy oleju z awokado, natomiast samo awokado jest wspaniałym owocem. Kolendra doda Wam specyficznego smaku. Wystarczy pokroić w kosteczkę, polać olejem i smacznego. Mam nadzieję, że sałatka Wam będzie smakowała i te produkty będziecie powoli starać się eliminować z Waszego pożywienia, żeby wątroba fajnie działała. Przy okazji chciałbym Wam przypomnieć też, tutaj macie wklejony film na temat, jak pozbyć się pasożytów, bo to też jest ważne przy naszej wątrobie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!